Hej, hej, witajcie w nowym filmie. Mamy dzisiaj środę i postanowiłam się do Was odezwać i wykorzystać jeszcze trochę ładnego światła. O słońcu to już może <laughs> nie ma co mówić, ale dzisiaj jest taka ładna pogoda, cały dzień było słońce i jakoś tak wiecie, jest mega fajnie. I właśnie wróciłam do domu, Michał wziął Eduncia na spacer, a ja odgrzewam zupę dyniową, mamy jeszcze zupę, więc odgrzewam i tak sobie myślę, że do tego zrobię takie grzanki, wiecie, w tym opiekaczu. Bułeczek z wczoraj, niestety, ale biedronkowe pieczywo na drugi dzień. Można kogoś tym zabić, o tak chciałam powiedzieć. No i tak, kochani, i jak słychać dalej, jak słyszycie, dalej słychać nasz grzejnik, więc ogólnie powiem wam, że masakra. Ale jesteśmy już umówieni na wymianę. No, słuchajcie, zobaczcie, mam tutaj taką bułkę, że jest spoko, a te już takie... No tą to można naprawdę kogoś zabić, więc tylko tak trochę, ja tam nie muszę mieć, ale Michał lubi do zupy jakieś pieczywo albo cokolwiek. No i jesteśmy już umówieni na termin i jedziemy właśnie zaraz do Obi. Także zjemy zupę i się zbieramy na przegląd grzejników, bo słuchajcie, chciałabym taki, wiecie, grzejnik trochę podobny do tego, czyli też taki po prostu wysoki, długi, tak chyba będzie najlepiej wyglądało. Po wielu <laughs> dyskusjach i rozważeniu wszystkich za i przeciw stwierdziliśmy, że jednak nie będziemy wyburzać ściany z kuchni do dużego pokoju, czyli tej. Z tego względu, że wiecie, po tej stronie za tą ścianą mamy telewizor, komodę i tak dalej. Jeżeli ja wyburzę tą ścianę, fajnie to będzie <laughs> wyglądało, ale będzie mi brakowało ściany, ponieważ no nie mamy jakiegoś dużego mieszkania. Mamy dwa pokoje, mamy 40 metrów kwadratowych, mamy malutką sypialnię, którą też bym chciała po prostu trochę zmienić. Tam chyba bym wywaliła tą szafę i tą komodę. Zresztą powiem Wam, że nasza sypialnia to łóżko jest ok, jest super, natomiast szafa i komoda była kupiona tylko tak na szybko, bo już wiecie, nie mieliśmy ani kasy, jak się urządzaliśmy tutaj ze wszystkim, remonty i tak dalej, ani weny w ogóle nie miałam na urządzenie tej sypialni. I tak dobra, byleby było coś w miarę najtańszego z Ikei, to się pewnie zaraz rozkraczy, to coś się pomyśli. No i słuchajcie, te meble mają już z 8-9 lat i nic się z nimi nie stało, stety, niestety. No ale mam pomysł, żeby po prostu zabudować tą ścianę w sypialni paksem z Ikei. Wiecie, to jest ten taki zestaw szaf, szafeczek i możecie sobie sami po prostu kombinować różne szafy według własnego uznania. I oni mają fajne to, mają też szafy na 40 cm Głębokie, czyli takie, wiecie, mega, mega wąskie do takich małych przestrzeni. Fakt faktem, że wtedy, wiecie, rzeczy na wieszakach nie wiszą tak, tylko tak, więc tych rzeczy też się mniej zmieści. No ale jednak cała ściana będzie zabudowana, więc na pewno zmieści się, znaczy wydaje mi się, że zmieści się więcej rzeczy niż teraz w tej jednej szafie, bo ta komoda jest strasznie mało pojemna. Tam oczywiście jest, wiecie, w tej komodzie jedna albo nawet już dwie takie szuflady na tentegi i tak dalej, wiecie o co chodzi, na takie duperele. I ta właśnie jedna szuflada rozrasta się już na prawie dwie szuflady, to są tak zwane Michała szuflady, gdzie jest wszystko. I Michał nazywa tą szufladę magiczną szufladę, czyli jak czegoś nie można znaleźć, to na pewno jest w tej szufladzie, bo to się tylko tam tak wrzuca. No, więc tak, więc taka decyzja została podjęta, a w związku z tym, że nie będziemy wybijać tej ściany, to nie ma na co czekać i chyba namówiłam Michała na wymianę paneli w dużym i w małym pokoju. Wiecie, tak jak mówię, urządzaliśmy się kilka ładnych lat temu i jakby pewne rzeczy nam się sprawdziły, pewne nam się nie sprawdziły, no i chciałabym wymienić te ciemne panele podłogowe, które mamy w obydwu pokojach, na coś jasnego. Chciałabym wymienić to na coś w takim kolorze, jak mamy płytki tutaj przez kuchnię, aż przez przedpokój tam aż do łazienki. Wszystkie są jakby takie same, więc myślę, że panel, który byłby podobny do koloru płytki, spowodowałby tylko, że ta przestrzeń by się jeszcze powiększyła, a nie odcinała, wiecie, tak ciemne panele do jasnych płytek. Poza tym swego czasu miałam fazę na coś takiego bardziej właśnie, wiecie, ciemna ściana w sypialni, ciemne panele i tak dalej. A teraz bym wszystko po prostu chciała na jasno. Tutaj w kuchni też mam ciemne płytki, ciemny blat. Tu powiedzmy ujdzie, jakoś mi się to nawet w miarę podoba, ale jakbym miała robić jeszcze raz, to w życiu bym nie zrobiła sobie takich ciemnych rzeczy. W małym mieszkaniu jednak dużo fajniej sprawdzają się jasne płytki, jasne ściany. No więc chciałabym pojechać też z Michałem dzisiaj poza wyborem grzejnika. Chciałabym jeszcze się rozejrzeć za panelami, rozeznać, jak wygląda to cenowo i tak dalej. Wiecie co, u nas najgorsze jest to, że my przy remoncie tego mieszkania nie zrobiliśmy wylewek podłogowych, takich, wiecie, samopoziomujących się i czeka nas to teraz, więc w związku z tym, że chcę większą szafę, w pokoju też troszeczkę przearanżuję, chyba sprzedamy ten stół z dwoma krzesłami, który stoi, bo my naprawdę bardzo mało z niego korzystamy. My przeważnie i tak jemy przy stoliku tym takim, wiecie, niskim, przy kanapie, przy fotelu. I to jest po prostu, wiecie, stół to jest tylko, znaczy stół jeszcze się sam w sobie może czasem na coś przyda, ale krzesła robią przeważnie na wieszaki, na ciuchy, wiecie jak to jest. No i robi się po prostu bałagan.
Więc chciałabym zobaczyć właśnie, jakie są ceny paneli, jak wygląda kwestia tych wylewek samopoziomujących i takich rzeczy, więc... Znaczy powiem wam tak, że tu jak przyszliśmy, remontowaliśmy wszystko. Mieliśmy jakiś określony budżet, więc nie wszystko jest takie jakbym sobie wymarzyła. Nie wszystko to, co podoba mi się teraz, było dostępne i podobało mi się 10 lat temu, kiedy remontowaliśmy to mieszkanie. Więc wiadomo, że są rzeczy, które też już się zniszczyły, były też, wiecie, tanie, średniej jakości i należałoby je wymienić. Na przykład drzwi do łazienki i do małego pokoju, bo to jest, słuchajcie, już się śmieję, to są papierowe drzwi i nawet jak się z Michałem pokłócimy, to nie można nimi trzasnąć, bo jak tak, wiecie, się zamachniecie, byście chcieli trzasnąć drzwiami, to one po prostu łapią powietrze i tak... <laughs> No, także nie żebym chciała trzaskać drzwiami, ale chciałabym coś fajnego, już porządniejszego i na pewno białego. No, ale to później najpierw chcę się zorientować cenę paneli, chociaż drzwi w sumie też musielibyśmy obejrzeć, bo najpierw bym musiała chyba wymienić drzwi, a dopiero potem robić panele. Tak mi się wydaje. Dobra, kochani, uciekam, robię obiadek, zbieramy się, tym bardziej, że ja dzisiaj na 19 jeszcze mam paznokcie. Właśnie myślę, co by to zrobić, może jakieś wino. To mi się dobrze nosiło, powiem wam. I nawet ten wzorek, który miałam na tym jednym paznokciu, jakoś uszedł i nie męczył mnie za bardzo, ale jednak to był jakiś wzorek i teraz będą raczej paznokcie wszystkie w jednym kolorze, bez żadnych wzorków, dodatków. I zrobię jakieś bordo albo wino, chyba coś takiego mnie kusi, bo czerwone sobie już zostawię chyba na takie, wiecie, typowo czerwone zostawię sobie na święta, więc tymczasem.
No już w obi, ale na razie same takie łazienkowe klimaty, ale tutaj coś takiego mi się podoba, o. Jest czarny, jest biały, ale chyba biały byłby bardziej praktyczny, bo u nas się bardzo kurzy, więc wiecie, co jest z czarnymi grzejnikami. No i same takie łazienkowe, jeżeli chodzi o takie długie. No nic, idziemy dalej oglądać. A to takie jak my mamy, nie? W pokojach, takie zwykłe.
Tak. To tradycyjne.
Ale to nie ma jakiegoś dużego wyboru. Tamte długie są fajne. A tu takie właśnie typowo łazienkowe. Zostawiłam Michała przy tych grzejnikach i przyszłam sobie na to, co mnie bardziej interesuje. O, widzicie, takie coś mi się podoba. Tylko one są takie właśnie w dotyku plastikowe. Te już mają bardziej taką fakturę drewna. O, widzicie? I też się tak nie błyszczą jak te nasze <laughs> stare panele. Wyglądają jak drewno, naprawdę super. Zobaczcie, fajnie to wygląda. I idę dalej zobaczyć, bo szukamy czegoś naprawdę takiego jasnego. O, te też są ładne i też mają taką fakturę drewna. A wyglądają faktycznie naprawdę jak drewniana podłoga ekstra.
To już takie za ciepłe, za szare. O, te są też fajne. I też podoba mi się ta opcja tej fałfugi, to się chyba tak nazywa. Wyglądają jak drewno, super. O, te są ładne. <clears throat> Bardzo mi się podoba taka ale jodełka. Fajnie to wygląda, tylko nie ten kolor paneli. To już prędzej te obok. Też fajne. Oj, chciałabym już remont. <laughs> Tak to już jest. Kobiety robią remont. Ale fajnie jakby się samo zrobiło. Nie trzeba byłoby, wiecie, robić tej całej demolki. Takie też są ciekawe, takie prawie, bym powiedziała, białe. Tu są też fajne, wyglądają też jak taka stara podłoga. Nam by się nawet to wpisało w klimat naszego mieszkania, ale wydaje mi się, że przy małych pomieszczeniach chyba taka podłoga, gdzie są takie, wiecie, mocne słoje, to będzie za dużo się działo na tej podłodze. Poza tym one się już tak nieładnie błyszczą w świetle, widzicie? Niefajnie to wygląda. No i oczywiście moja wymarzona drewniana podłoga za 79 zł. Nie jest taka droga, ale boję się strasznie, że to się po prostu porysuje. Mają, wiecie, <clears throat> małe mieszkanko, wszystko się przesuwa, ale fajne takie drewno, super. Jak już będziemy tak blisko, żeby kupować podłogę, to trzeba się po prostu z kimś skonsultować, ale ta jest przepiękna podłoga. No powiedzcie, że nie. Jest po prostu przepiękna, matowa i nawet nie jest taka droga jak na drewnianą podłogę. 79,99, a takie lepsze panele laminowane są za 60 parę złotych, więc w sumie nieduża różnica. Naprawdę fajne. Bardzo mi się podoba. Bardzo. <laughs>
Hej, my już wróciliśmy do domu. Właśnie zrobiłam sobie gorącą kąpiel. Nałożyłam sobie żel aloesowy i na to nałożyłam mój olejek. Już Wam pokażę, jeśli jeszcze nie widziałyście. O, ten z Yves Rocher jest naprawdę bardzo fajny. I on jest dedykowany właśnie do nakładania na włosy. To jest miks różnych olejków, także naprawdę poczytajcie. To jest Yves Rocher, nie wiem czy powiedziałam. Poczytajcie sobie, naprawdę jest fajny i właśnie super mi się to sprawdza, nakładając na żel aloesowy. W ogóle na wilgotne włosy, nie na suche, jakoś tak najbardziej mi to pasuje i już widzę, że jest jakiś delikatny efekt na włosach, także super. I jeszcze bym Wam chciała pokazać dwie nowości, które ostatnio nabyłam.
Tak patrzę, bo mam, słuchajcie, tak słabą baterię, także na szybko. <laughs> To jest balsam z Mii. Kiedyś Wam pokazywałam, tylko taki szybki haul był w jakimś vlogu, że kupiłam właśnie to z Mii. I kupiłam też taki tonik rozświetlający z kwasem glikolowym 5%. To jest, słuchajcie, sztos, jak ja to mówię. Fakt faktem, że jak nakładacie go na twarz, to troszeczkę szczypie skóra. Czujecie po prostu, że coś się dzieje. I nakładam go na wieczór i staram się nie nakładać go codziennie, bo jak wiecie, ja mam wrażliwą i suchą skórę, ale mam wrażenie, że jeszcze w jakiś sposób potęguje to jakby niwelowanie moich przebarwień. Tak jak widzicie, no jestem, wiecie, nie mam nic, jeszcze nic totalnie. Wytarłam buzię ręcznikiem i stwierdziłam, znaczy nałożyłam jeszcze na właśnie włos ten olejek i aloes i mówię, dobra, odzywam się do Was. No i to jest też fajne, ale to jest balsam, takie olejkowe serum rewitalizujące do przesuszonej skóry, skoncentrowany kompleks olejków 40%. Więc jeżeli nie lubicie takiego efektu na skórze, jakby wiecie, jakbyście się posmarowały olejkiem, no to nie polecam. Natomiast tak, on zostawia właśnie taki film na skórze. Macie wrażenie, jakbyście właśnie nałożyły jakąś oliwkę albo coś takiego, ale naprawdę super, super, super nawilża <laughs> suchą skórę. I słuchajcie, kiedyś było tak, że musiałam się balsamować codziennie wieczorem, a i tak rano budziłam się z taką przesuszoną skórą, przede wszystkim było to widać na nogach. Myślę, że większość z Was, które mają suchą skórę, wiecie, że po prostu aż, jak to mówię, można pisać po skórze, jest taka sucha. A potem nie mam takiego, nie mam czegoś takiego i nie używam tego codziennie, a i tak fajnie się sprawdza. Więc nakładam tonik, mam nadzieję, że mnie tu zaraz nie wyłączy. No i jak zawsze nakładam bez żadnego płatka, bez niczego, bezpośrednio. I niestety mnie <laughs> rozłączyło, ale już wracam. Także tak, nałożyłam sobie ten tonik i właśnie czuć takie delikatne jakby szczypanie, takie mrowienie. Także tak jak mówiłam, od razu czujemy, że coś się dzieje. No i tak, krem pod oczy. No więc tak, kochani, tak jak widzieliście, byliśmy na takich wstępnym rozeznaniu, co ile kosztuje, co jak wygląda. I powiem Wam, że no nie jest tak łatwo znaleźć grzejnik, bo się okazało, że te wszystkie, które były, które nam się podobały, nie mają takich parametrów, jak powinniśmy mieć. Więc Michał właśnie siedzi i przegląda internety w poszukiwaniu jakiegoś grzejnika.
No, a słuchajcie, oczywiście, no domiar wszystkiego, nie wiem, czy też tak macie, ale u nas właśnie przeważnie tak jest, że jak planujemy, nie wiem, jakiś remont, planujemy coś zmienić, to coś się psuje. <laughs> Wszystko się psuje. I słuchajcie, wróciliśmy do domu i patrzymy, a spod lodówki po prostu wypłynęła jakaś mega kałuża wody. I w ogóle już ostatnio coś z tą lodówką się działo. Muszę ją rozmrozić i mam nadzieję, że to jej pomoże i jednak się okaże, że nie jest zepsuta i nie musimy jeszcze kupować nowej lodówki, bo to już by mnie podłamało totalnie. To nie jest czas na kupowanie nowej lodówki. No i właśnie to tak jest, że wiecie, no wprowadzacie się w nowe mieszkanie, wszystko remontujecie, kupujecie wszystkie nowe sprzęty. No i potem te wszystkie sprzęty tak samo się starzeją i wszystkie sprzęty, które mamy w domu, mają już około 10 lat. Więc wiecie, tfu tfu, <laughs> żeby nic się więcej nie zepsuło, bo za nami zmiana zmywarki właśnie zepsuła. Więc mam nadzieję, że z tą lodówką nie będzie nic złego, ani już nic więcej się nie zepsuje. <laughs> Wiecie właśnie, jak to jest. No i tak, kochani. Tak wygląda dzisiejszy dzień. Jestem jakaś w ogóle mega zmęczona. I powiem wam, że jak chodzę na zakupach w maseczce, to nie wiem, czy przez to, że wiecie, się oddycha i to powietrze ucieka górą tej maseczki, zawsze mnie tak szczypią oczy. I nawet Michał mi teraz tak mówił, że wyglądasz, jakbyś była chora, jakby coś cię łapało, takie masz zaczerwienione oczy i w ogóle. No i właśnie od tej maseczki, od tych świateł, wiecie, cały dzień przy komputerze. Też muszę w końcu się wybrać do okulisty, bo nie wiem, czy już wam mówiłam, ale miałam, słuchajcie, taką historię, bo ja miałam już jakiś czas temu zdiagnozowaną wadę wzroku i nosiłam okulary, ale powiedzmy, że był taki moment, że jak założyłam te okulary, no to owszem, jakby miałam wrażenie, że jest lepiej, że lepiej widzę, tak wiecie, bardziej ostro, zwłaszcza jak patrzyłam szybko w dal i w bliż, wiecie, o co chodzi. I poszłam do okulisty i się okazało, że nie mam takiej dużej wady, która została mi wcześniej zdiagnozowana. Okazało się, że mam akomodacyjny przykurcz oka. No i niestety, ale wszystkie moje okulary, które mam, które posiadam, nie powinnam ich nosić. Muszę wymienić szkła, a przede wszystkim nie mogę kierować się tym, co jakby drukuje ten komputer, wiecie, który bada wam wzrok, bo na tym komputerze zawsze mi wychodziło minus 2,5, nawet minus 3. Ja miałam okulary na minus 1,5, minus 1,75. I każdy komputer pokazywał mi naprawdę dużą wadę i jak trafiłam w dobre <laughs> ręce dobrego okulisty, to się właśnie okazało, że nie, że moja wada nie jest taka duża i powiedział mi, że da sobie po prostu rękę obciąć, że jak moja wada to będzie 0,75, a nawet 0,5 i wcale by się nie zdziwił, gdyby nawet to były plusy, a nie minusy, gdzie ja w ogóle, słuchajcie, szok.
Ale właśnie u mnie, w moim schorzeniu oczu, wzroku, zwał jak zwał, to muszę mieć zakropione oko tak porządnie, jak to się mówi, i takie konkretne badanie dna oka i wtedy będzie wszystko jasne. Więc czekam z niecierpliwością, bo tak jak mówię, dużo jeżdżę samochodem, wiecie, rano jest ciemno, jak będę wracać za chwilę jest zima, też jest ciemno. No nic, jak coś to się wspomogę jeszcze tymi moimi starymi okularami, chociaż pani okulistka mi powiedziała, że absolutnie mam w tych okularach nie chodzić, bo mogę sobie po prostu zepsuć wzrok. No więc właśnie muszę się umówić, bo tak jak mówię, no często po całym dniu pracy mam zmęczony wzrok, zmęczone oczy przy siedzeniu przy komputerze, wiecie, przy takim wytężonym, intensywnym dniu i potem jak wsiadam w samochód, to czuję, że nie widzę tak dobrze, jak powinnam widzieć, a też trochę dojeżdżam do domu, do pracy, więc wiecie, no musi być bezpiecznie. Dobra, kochani, chyba tyle. Jakoś taki rozwalony mam ten dzień, bo z tyłu głowy mam tą lodówkę. Aha, no i oczywiście z moim aparatem też faktycznie coś się dzieje. Mówiłam Wam ostatnio, jak robiłam Get Ready With Me, ten makijaż, że nie mogłam tego światła ustawić i cały czas widzę w poglądzie, że co chwilę łapię inne kolory. Mam nadzieję, że to jest tylko kwestia aparatu, a jak zrzucę film na komputer, to nie będzie tak źle. Ale jeżeli tak, to sorry, nie wiem, co się dzieje, będę musiała go chyba oddać do naprawy. A wiecie, mam tylko jeden aparat, więc jeżeli oddam ten aparat do naprawy, która może potrwać tydzień, to jest tydzień bez nagrywania filmów i to jest dla mnie tragedia i wtedy będę musiała nagrywać telefonem, a wiadomo, że telefonem to już nie jest tak aparatem i tak dalej. Musiałam sobie ponarzekać, sorry, ale po prostu tak jak mówię, no wszystko się psuje, wszystko się sypie i wkurza mnie to po prostu. Dobra, zostawcie łapkę, jak Wam się film podobał. Pamiętajcie, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału i trzymajcie się cieplutko, buziaki. Pa, pa!